Potrzebują zrozumienia i akceptacji, bez oceniania, krytyki, odrzucenia. Chcą być lubiane i kochane, takie jakie są. Nie chcą być odrzucane. A są bardzo autentyczne i szczere do bólu. Każdy autystyk jest inny. Większość z autystyków ma problem z nawiązywaniem kontaktu. Często wpadają w złość, gdy ich schemat jest zaburzony. Nie lubią hałasu, często są nadwrażliwe na bodźce zewnętrzne. Węch i dotyk.
Każdy z nich żyje w swoim świecie, który jest inny niż nasz świat, ale przez to wyjątkowy. My, jako mamy niepełnosprawnych dzieci z autyzmem, postanowiłyśmy uczcić ten dzień i stworzyć wyjątkowy projekt pod tytułem Niebieskie serce jaty dla autyzmu.
Serce jaty dla autyzmu.
A dlaczego las? Bo las uspokaja, nie ocenia, nie krytykuje, akceptuje i stymuluje nasze dzieci do rozwoju.
Oczywiście w realizacji pomysłu, jak zawsze, mamy niesamowitą grupę wsparcia, za co w ogóle po prostu bardzo serdecznie dziękujemy. Wiele osób przyczyniło się do powstania tej mozaiki. Przede wszystkim chciałam podziękować na pierwszym miejscu tym razem, przepraszam wszystkich tutaj, naszym dziewczynom. Siódme Niebo Kobiecości, kreatywne kobiety. Dziewczyny, jesteście po prostu wspaniałe. Jesteście kochane, jesteście ponad wszystko. Macie siłę, macie moc, mimo tego, że życie czasami bywa bardzo, bardzo skomplikowane. Chciałybyśmy też podziękować bardzo Nadleśnictwu Łuków za wielkie wsparcie, za pomoc tutaj wszelkiego rodzaju, za udostępnienie obiektu, za wszelkiego rodzaju wsparcie, za pomoc. Naprawdę, naprawdę las ma serce i tutaj Nadleśnictwo Łuków ma wyjątkowo piękne serce. AZ Energia, firma, która propaguje ekologię, która ma swoją misję taką, żeby świat był czysty, zdrowy i piękny dzięki temu. Dziękujemy. Dzisiaj mamy piękne kobiety, które reprezentują AZ Energię. Nie wiem, pewnie tutaj panowie wysłali, żeby tutaj właśnie te piękne istoty tutaj reprezentowały firmę.
Brawa dla nich.
Brawa. Paris Palace. To jest serce kobiecości. Hanna i Andrzej Dulny oraz dzisiaj są ze swoim synem Kubą i z panią menadżer Kamilą, dla których wielkie brawa.
Jak to mówią, przez żołądek do serca. I myślę, że się o tym przekonacie. To po prostu może jest sekret tego wszystkiego. Dziękujemy też firmie Drewmark za to, że dostarczyła nam materiał do właśnie tutaj stworzenia tej mozaiki. Dalej dziękujemy wszystkim, którzy nam w tym towarzyszyli. I jeszcze będziemy dalej wymieniać te wszystkie osoby.
Szczególne podziękowania chciałybyśmy skierować do osób, które brały czynny udział w tworzeniu tej oto mozaiki. A osób tych wpisanych do pamiątkowej księgi jest aż 169. Brawa! Brawa. Ta piękna mozaika złożona jest z 8768 elementów drewnianych, małych plasterków drewna. Zrealizowanie tego projektu było naprawdę nie lada wyczynem i bez Was by się to na pewno nie udało. Także dzięki serdeczne za wsparcie, za obecność, za solidarność z nami i na temat autyzmu. Dziękujemy bardzo. Ukłon składamy przede wszystkim dla pana Grzegorza, nadleśniczego Grzegorza Usa. Brawa. Pani Karolinie Bart. Nie widzę, ale zaraz zobaczę.
Jest tutaj.
O! Pana Piotra Karwowskiego. Pana Dominika Radzikowskiego, którego dzisiaj nie ma, ale wielkie brawa. Oraz pani Małgosi Romańczyk. Dziękujemy całemu zespołowi Azenergii, naszemu sponsorowi strategicznemu, za chęć działania, energię oraz wielką moc twórczą.
Również dziękujemy za liczne przybycie i wyklejenie mozaiki dyrekcji, dzieciom oraz wychowawcom szczególnego miejsca naszych dzieci, czyli Zespół Placówek w Łukowie.
Brawa.
Dziękujemy, że jesteście zawsze ponad wszystko. I dziękujemy za wasze serce.